Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Android od Kabuda. Jak wiecie, sprzęt ma wiele zalet, ale ma też kilka wad. Natomiast ogromną zaletą, o której jeszcze nie wspominałem w żadnym odcinku, jest system nawigacji. To znaczy jej dokładność. Jak wiemy, C K miał z tym problem. Dokładność telefonu to było, to był jakiś jeden metr, nawet zero, czyli idealnie. Antenę, słuchajcie, mam starą, tą samą, którą miałem jeszcze w pierwszym Seicane i drugim. I zobaczcie, co się dzieje. G P S test jeden. jeden, dokładnie tak jak telefon. Widzi trzydzieści siedem satelit, dwadzieścia sześć używa. I słuchajcie, parę razy już było tak, że pojawiło się również zero, czyli dokładność idealna. Ktoś pisał mi kiedyś w komentarzu, że Android nigdy nie będzie tak dokładny jak telefon, ale jak widać jednak może być. Więc pod tym względem Kabud niestety miażdży Seicane'a. Słuchajcie, no jakby wymieszać te dwa sprzęty, te dwa Androidy, powstałby naprawdę porządny sprzęt. O, mieliśmy na moment zero. Stąd właśnie jestem bardzo zadowolony z nawigacji, bo nie dość, że sam sprzęt jest bardzo szybki i trasy wyszukuje niesamowicie szybko, no to do tego jest jeszcze bardzo dokładny. Także pod tym względem jest, no trzeba obiektywnie powiedzieć, rewelacyjnie. Spróbujmy zresztą zobaczyć, jak szybko wyszuka jakąś trasę. Dajmy wyszukiwanie głosowe. Prowadź do Bydgoszcz.
Nawigacja do Bydgoszcz.
I tu nam już ustala, włącza. Trasa momentalnie wyszukana. Tylko dajmy teraz może z innego miejsca. Katowice. No i mamy z Katowic do Bydgoszczy. No naprawdę działa to bardzo szybko i jestem pod wrażeniem.